Zimy.
Taka bardziej ciepła albo kamień.
No przy takim zestawie na pewno.
Ale szkoda, że na, na zimie jesteście.
Nie, zajebiście.
Na zimie?
Mhm. Jak się fajnie lepi?
Ja wam powiem... Nie, mówię wam, jakbyście mieli slicka, jakiegoś semi-slicka, to byście byli jeszcze lepiej.
Kurwa.
No, ale na razie nas nie stać, wiesz.
No to swoje są, ale
<laughs>
No nie, rozumiem, nie?
trzeba, trzeba, trzeba dojechać, wiesz jako. <laughs> No, damy radę.
Dobra, około piętnaście, około piętnaście sto jeszcze.
Dobra. To wyłączamy wszystko.
Piona?
No i tak do lewej, wiesz, teraz jak będziemy startować.
Okej. Tu, tak?
No teraz do lewej bardziej, wiesz.
Okej, powtarzaj.
Przygotuj się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Do lewej. Prawy, lewy, ciąć, prawy, lewy, ciąć. Tnij, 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 śmiało, śmiało, tnij. Lewy długi, lewy długi, prawy trzy, lewym, prawy trzy lewym, przy lewej, śmiało, lewy, nawrót od lewej, nawrót od lewej, jeszcze, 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 teraz dohamuj, od lewej, tak, do prawej, mocno do prawej, do prawej ciasno, do prawej ciasno, do prawej ciasno, prawy dwa, śmiało, przy prawej, przy prawej, przy prawej, do prawej dwa, hamuj, do prawej dwa, hamuj, raz, nawrót od prawej, nawrót od prawej, dobrze, nawrót od prawej, ciasno, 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 jeszcze, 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 teraz, tak, do prawej dwa, do prawej dwa, do prawej dwa, przechodzi w lewy dwa, lewy dwa szeroko, szerzej, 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 tak, gaz, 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 do lewej, do lewej, do lewej, tak, prosto, prosto, nawrót od lewej, nawrót od lewej, jeszcze, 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 teraz, teraz nawracaj, do prawy ciasny, do prawy ciasny, ciasny, spokojnie, spokojnie, do lewej nawrót, ciasno, do lewej nawrót, ciasno, do prawej długi, do prawej długo szeroko, szerzej, szerzej sobie weź teraz, tak, gaz, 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 do góry, gaz, gaz, do lewy nawrót, do lewy nawrót, ciasno, ciasno, lewy ciasny, tak, lewy ciasny, spoko, gaz, do lewy nawrót, ciasno, szerzej, szerzej, tak, gaz, do góry, gaz, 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 do góry, do lewy dziewięćdziesiąt, ciasno, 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 trzymaj się prawej, trzymaj się prawej, pełny gaz, pełny gaz, do lewy dwa, ciasno, lewy, gaz.